Tymczasem Rada Miejska w Sosnowcu, czyli nie słucha nas. Nie mamy swoich przedstawicieli, więc dlatego chcieliśmy zaprotestować. Jest oczywiście z nami tutaj jedna radna, która akurat nie jest z tego rejonu, jest to pani Zmarzlińska-Kulik. Chcemy nagłośnić tutaj sytuację. Plan będzie taki, że na początku oddam głos dla Stowarzyszenia Tak dla Zielonego Zagórza, które jest najbardziej zaangażowane w, tą, w tym temacie. Ja kilka miesięcy temu organizowałem też protest przeciwko betonozie ogólnie, bo mnie boli to, że co chwila pod kolejny teren jest przeznaczony pod albo Biedronkę, Lidl, Panattoni, więc pytanie, jeżeli badania Uniwersytetu Śląskiego pokazują, że do dwa tysiące pięćdziesiątego roku będzie o kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców mniej, czy lekarstwem jest właśnie kolejna betonoza? Gdzie będziemy potem, że tak powiem, mieli rekreację? Tym bardziej, że mówi się non-stop o zmianach klimatu, odmienia się to przez każdy możliwy przypadek. Tymczasem zakazuje nam się, czym mamy palić, ale na potęgę wycina się drzewa, gdzie naturalna różnica temperatur po wejściu na teren przy, leśny to jest minus dziesięć stopni. Więc dlaczego, skoro planeta się pali, cytując tutaj klasyka, nie będę nawet wymieniał kogo, na potęgę wycina się te drzewa. Tutaj chciałbym przedstawić, yy, też zabierze głos z nami Patryk Czernikiewicz z Fundacji Ja Zdrowie, a także Oskar Sierpiński, Wolne Miasto Grodziec, ponieważ to będzie taki cukierek dla nas i inicjatywa. I każdy, kto jeszcze będzie chciał się wypowiedzieć, zapraszam do głosu. Ad vocem zapraszam tak dla Zielonego Zagórza.
To my bardzo dziękujemy za zaproszenie. Wystosowaliśmy do miasta kilka petycji z prośbą o utrzymanie tych terenów zielonych jako tereny zielone. Każda z tych petycji została odrzucona. Petycja z kwietnia zeszłego roku miała być rozpatrywana w sierpniu zeszłego roku, została przełożona na rozpatrzenie na wrzesień zeszłego roku, mimo że w sierpniu został uchwalony Miejski Plan Zagospodarowania Przestrzennego. Aktualna petycja z dwudziestego dziewiątego listopada zeszłego roku jeszcze nie została rozpatrzona, co oznacza, że już jest rozpatrywana po ustawowym terminie. Przygotowaliśmy wiele argumentów, przedstawialiśmy jak na komisjach skarg, wniosków i petycji, braliśmy udział w dyskusjach nad planem zagospodarowania, złożyliśmy siedem uwag, wszystkie zostały odrzucone. Złożyliśmy budżet obywatelski, również został odrzucony. No i niestety wszystkie argumenty nasze są bombardowane, mimo tego, że przygotowywaliśmy pisma, mamy projekt od pana doktora ekologii z prośbą o utworzenie tam parku naturalistycznego. Miasto twierdzi, że teren jest zaśmiecony, mimo wizji lokalnej, którą wykonało rok temu. Kolejną wykonało znowu po roku, teren jest nadal zaśmiecony, pozostaje tutaj pod wątpliwość, czy miasto coś zrobiło w związku z tym, mimo że to zauważyło. Nie do końca. Dodatkowo miasto mówi, że obok już teren jest zabudowany, jest to zabudowany teren, który był cenny przyrodniczo, więc skoro teren cenny przyrodniczo już został zabudowany, również stawiamy pod, to pod wątpliwość. Tematów jest sporo, argumentów mnóstwo. Zapraszamy na Komisję Skarg, Wniosków i Petycji jutro na czternastą trzydzieści.
I co jeszcze ważne, łączymy siły, ponieważ widzimy, w jaki sposób jest traktowane Zagórze. Dlatego postanowiliśmy połączyć tematy, które nas tutaj łączą. Z jednej strony zależy nam, żeby na Zagórzu było jak najwięcej zieleni, żeby nie powstawały nowe bloki. Z drugiej strony chcielibyśmy ochrony dziedzictwa kulturowego, ponieważ Zagórze to jedna z największych dzielnic, dlatego łączymy tutaj siły Z panią także Aleksandrą Baczewską, która przygotowała petycję, pod którą również podpisało się kilkaset mieszkańców i chcemy także ochrony Pałacu Mieroszewskiego, żeby on nie został sprzedany w ręce prywatne, a w takim kierunku niestety w tym momencie to idzie.
Jeszcze raz tutaj mówiąc, te wszystkie sprawy, które nas łączą, polegają na tym, że nie weszliśmy dla własnej przyjemności, tylko z poczucia obowiązku, ponieważ nie jesteśmy wysłuchiwani na Radzie Miejskiej w Sosnowcu, z naszym głosem się nie liczą. I tutaj yy, cukierek, czy taki bon, yy, że tak powiem, dla nas motywujący, ponieważ jest tutaj Oskar, yy, przedstawiciel Wolne Miasto Grodziec. Oni mieli taką samą sytuację, jeżeli chodzi o park Rokoszówka i, i <laughs> przepraszam za yy, czeski błąd.
Rozkówka. No ale zaraz wyjaśnię.
I tutaj póki co mają sukces, ponieważ zapraszam.
Tak, więc e, ja nazywam się Oskar Sierpiński. E, tereny zielone są dla mnie bardzo ważne, ponieważ no, w całym kraju postępuje betonoza i to, to i z lewicy, i z prawicy to w ogóle nie ma znaczenia. Po prostu promujmy powstawanie właśnie takich inicjatyw. Uważam, że musimy po prostu jako zaangażowani mieszkańcy działać, po prostu działać, ponieważ musi się wytworzyć społeczeństwo obywatelskie, o którym tak wiele słyszymy, a społeczeństwo obywatelskie to nie są ludzie w radiu, ludzie w gazetach yy, czy w internecie, tylko to, to jesteśmy my, my, którzy podpisujemy podpisy, którzy stawiamy się, zjawiamy się, pokazujemy się na zdjęciach i organizujemy przeróżne akcje. Jeżeli idzie o Rozkówkę, mamy, mamy w Będzinie, u mnie w Grodźcu, Park Rozkówka i wracając z majówki, to też te, te, tak, taka dygresja odrobna. Od lat jestem moderatorem forum mieszkańców Grodźca na Facebooku, na, na portalu Facebook i od lat dbałem o to, żeby to forum się rozwijało i trzeba dbać również o media lokalne, tak? Dla nas na Grodźcu mamy takie forum i tam, tam jest wolność słowa i możemy się wymieniać wszystkimi informacjami. Gdyby tego forum nie było, to ja wracając z majówki nie dowiedziałbym się, że jest planowana akcja miasta, żeby właśnie y, rozpocząć procedurę administracyjną w sprawie wydania warunków zabudowania i zagospodarowania przestrzennego na działce, na której nieoficjalnie znajduje się park. Tutaj też ciekawostka, miasto dostało dofinansowanie z funduszów unijnych na działkę, a, ale park nie widnieje w żadnym prawie lokalnym jako, jako jakikolwiek teren chroniony przyrodniczo. I mi to bezpośrednio przekazano w Urzędzie Miasta. Ja y, przez dwie noce siedziałem nad dokumentacją po prostu samorządową, czytałem studium zagospodarowania przestrzennego, y, które jest jakby takim dokumentem takim badawczym, że tak powiem. On opiniuje jakby, jak powinna się rozwijać gmina, i to jest teren całej gminy. I, na, i tylko i tam wyłącznie ktoś po prostu sobie zaznaczył graficznie na mapie taki prostokącik, oznaczył to P dziewięć i jest napisane Park Rozkówka, ale w żadnym, w żadnej uchwale miejskiej, w żadnej uchwale wyżej yy, czy prawie gdziekolwiek nie funkcjonuje ten, ta działka jako park, a dostali na to pieniądze unijne. I teraz, gdy dowiedzieliśmy się, bo po, mieszkańcy dostali e, listy, że rozpoczęto tą procedurę administracyjną i stali się stroną postępowania, nagłośnili sytuację.
I ja y, czytałem właśnie to prawo lokalne, dowiedziałem się, że tam nie ma miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego prawie w ogóle. To też warto walczyć o te miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego. Y, bo jeszcze w tym roku będą uchwalać plany ogólne w całym kraju, to też żebyście Państwo mieli świadomość. I y, warto się tym tematem z, z, zaciekawić, ponieważ oni mają obowiązek prowadzić konsultacje społeczne w tej sprawie. I teraz po przeczytaniu całej tej dokumentacji, y, po przeprowadzeniu paru rozmów, dowiedziałem się, że jest to planowane i napisałem petycję online po prostu. Puściłem ją o ósmej rano, po paru godzinach miała już ponad dwieście podpisów. O godzinie czternastej dostałem telefon z Urzędu Miejskiego, czy mogę zjawić się na godzinę siedemnastą piętnaście na rozmowę w tej sprawie. Rozmawiałem z prezesem Mosiru, z panią sekretarz i panią wiceprezydent miasta. Tam dowiedziałem się, bo miałem, na, na szczęście miałem, dzięki inicjatywie mieszkańców, miałem dokumentację konkretnie, co ma powstać. I była to sprawa powstania czterech domów jednorodzinnych, yy, dwóch w zabudowie szeregowej, yy, garaży, no i, i drogi. Na to, yy, i, I prowadziłem tą dyskusję nie będąc tam fizycznie, jeszcze nie wiedziałem konkretnie, o, tylko wiedziałem yy, satelitarnie, o jaki fragment działki chodzi. I na, na tym spotkaniu mówiono mi, że miasto będzie, że chce tam wybudować na tej działce, yy, że chce wydać, wydać tą decyzję, żeby mogła powstać potencjalnie tam zabudowa mieszkaniowa, gdzie, gdzie jest bezpośrednio od paru lat budowane osiedle niedaleko, na terenie już prywatnym. I potem, jak już zakończyłem tą rozmowę, udałem się na to miejsce, żeby fizycznie sprawdzić, jak to wygląda. Jakby tam doszło do tego, to byłaby to tragedia przyrodnicza, bo tam jest taka wielka dziura po strzelnicy i tam by musieli tysiące ton ziemi zwieść, żeby to wybudować. Już powoli kończąc, powoli kończąc, ym, dzięki tej mojej akcji, dzięki nagłaśnianiu sprawy poprzez właśnie media społecznościowe, poprzez Gazetę Wyborczą, yy, pan prezydent przyjechał do nas na tak zwaną ławeczkę, porozmawiał z nami parę godzin, tam zadeklarował, że żadna zabudowa nie powstanie, ale że postępowanie nie będzie umorzone. Po tygodniu miasto umorzyło postępowanie, także protest społeczny jest równie ważny jak stosowanie prawa i zaskarżanie wszystkiego drogą oficjalną. Tak jest. Dziękuję.
Tutaj teraz chciałbym oddać głos pani radnej Zmarzlińskiej-Kulik i tutaj to jest jedyna radna, z tego co sprawdziłem, która sprzeciwiała się, bo chcieli robić też masowe wycinki na maczkach. To był jedyny głos sprzeciwu i powiem, że to jest hipokryzja władz Sosnowca, bo kiedy otwierali nowe egzotarium, to puścili nam filmik o dzikiej przyrodzie maczek, gdzie to już było po głosowaniu. Dzika przyroda maczek, gdzie głos po, y, lektorem była Krystyna Czubówna. Film Majstersztyk pochwaliłem, ale zapytałem o tę zgodę na wycinki, gdzie radni niektórzy fotografowali się z drzewami, ale podpisywali, potem osiemnastu było za, sześciu było przeciw. Więc tutaj oddaję głos pani Zmarzlińskiej-Kulik, radnej, która nie jest z tego rejonu, a przyjechała jako jedyna.
Poczekajmy może chwilę, aż przestanie.